Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale klocekTV. W tym odcinku chciałbym zrobić krótką recenzję magazynu serii Lego City z zabawką małego buldożera. Zapraszam. Słuchajcie, akcja Zostań w domu trwa w najlepsze. Także żeby jakby zapełnić swój czas oraz jakby dać Wam troszeczkę dodatkowej rozrywki na moim kanale, brakło mi słów, nagrywam recenzję tego magazynu, którego nie planowałem nagrywać. Miałem zamiar wziąć ten mały zestawik do mojego miasta, tam go zbudować i postawić na ten fragment makiety z budową. No ale, że nie miałem za bardzo w domu nic pod ręką, no to postanowiłem, że dobra, zrobię recenzję, a po prostu do miasta to trafi innym razem. Słuchajcie, jest to numer, jak tu widać, 3 na 2020. Jak go zobaczyłem, bardzo mi się spodobał, właśnie z myślą o moim mieście, ze względu na to, że chciałbym rozbudować jakoś strefę tą budowlaną. No budowlanych zestawów jako tako dużo nie mam, aczkolwiek postaram się jakoś to tam zorganizować. Może mi się uda, tak pomyślałem w jednym z miksów i to chyba w tym z tego mojego poradnika, jak ogarnąć miksa, tam wiem, że jest dużo elementów budowlanych. Ja nie mogę tylko rozkminić, jakie zestawy w tamtym miksie mogły być, ale postaram się wszystkie te żółte elementy, bo tam mam bardzo dużo żółtych elementów. Mam też takie właśnie, jak to się nazywa? Wiecie, taka paka jak tutaj jest, są różne koła, są te łychy. Wezmę to, złożę do kupy i jeżeli nie rozkminię, co to są za zestawy, po prostu sobie wymyśliłem, że zbuduję własnego moca takiego budowlanego. Dajcie znać, co sądzicie na ten temat. Ja na szybko może Wam pokażę, jak to tu wygląda, ale zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, prosiłbym Was, żebyście kliknęli subika pod filmem, kto tego jeszcze nie zrobił. Oczywiście obok dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi filmami i nie zapomnijcie zostawić jakiejś miłej łapki oraz komentarza po obejrzeniu tego filmu. Słuchajcie, przechodzimy więc do treści. Ja pokażę Wam tak na szybko, co tutaj jest w środku, a za moment przejdziemy do budowy tego mini zestawu. Chciałbym Was jeszcze trochę przeprosić ze względu na to, że jestem w domu, pracuję tutaj aktualnie na małym stoliku, na małym statywie i sam widzę, że ten telefon troszeczkę mi się buja. Mam nadzieję, że stabilizacja obrazu troszeczkę tutaj pomoże, ale co zrobić? Tu mamy jakiś właśnie komiks, tu taka była zapowiedź na początku tego, co jest w środku.
Komiks, komiks. Tu mamy instrukcję budowy, do której zaraz przejdziemy. Kazik konstruktor z buldożerem, tak to się nazywa. Właśnie mi się ta konstrukcja spodobała. Ona się składa z 20, tu gdzieś widziałem, 27 klocków. Mamy pana właśnie budowniczego. Ja takich panów mam bardzo dużo w swojej kolekcji. Ja w ogóle muszę ludziki w końcu wyciągnąć z kartonów i przewieźć na moją makietę. Ale to oczywiście będzie temat na następne odcinki. Jak już troszeczkę uporamy się z całą sytuacją, która nas otacza. Jak będziemy mogli wychodzić z domu, jak ja się w ogóle lepiej poczuję, ze względu na to, że też troszeczkę jestem teraz przeziębiony, ale to o tym nie w tym odcinku. Słuchajcie, tu ten komiks, który tutaj jest kontynuowany nadal, możecie zobaczyć w tym miejscu dźwig, który nagrywałem w dniu w sumie dzisiejszym, bo też dzisiaj nagrywałem recenzję dźwigu. Natomiast ta recenzja dźwigu pojawi się prawdopodobnie w przyszłym tygodniu, tak mam w planach. To jest praktycznie ten sam dźwig, ten o numerze 76, nie pamiętam jaki on miał numer, już zabrałem go stąd, także sorry. Tu jest taka ściana, która jest w zestawie. Dodatkowo tu jest ta mała koparka, tak po polsku ktoś nazwał to w Lego, też ktoś mi zwrócił uwagę na to, ja zresztą też mówiłem na ten temat, że to się powinno nazywać ładowarka, a nie koparka. Tłumacza tego od Lego to bym zwolnił po prostu. Bo to jest taka mała ładowarka, która też niedawno była na kanale i była recenzowana właśnie w naszym mieście. Tutaj widzimy właśnie ten mały buldożer, no i tu jakieś inne zestawy typowo budowlane. No ja takich zestawów innych już w zasadzie nie mam. Zastanawiam się nad zakupem tego zestawiku. Jest teraz w dobrej cenie w ogóle na bardzo popularnym serwisie aukcyjnym. Nie będę tam robił sztucznej reklamy teraz. Natomiast jest w fajnej cenie, poniżej 30 zł. Można go kupić, on jest fajny. Czaję się na niego, natomiast czekam na wypłatę, czekam na dalszy rozwój sytuacji. Jak będę miał hajs, to sobie go zamówię. No coś takiego by mi się jeszcze przydało do miasta, ale to mówię, to coś, o, tu macie w powiększeniu zresztą widać, na placu budowy. Właśnie to, o czym mówiłem i coś takiego by mi się przydało, ale ja myślę, że z tych moich elementów, które mam, o, to jest betoniarka w ogóle, z tych elementów, które mam, powinno mi się udać zbudować coś podobnego.
Myślę, że zrobię takiego moca. I wiem, że miałem jakiś taki mikrozestawik. Kiedyś były takie w latach chyba 2009-10 w tych okolicach. Takie mikrozestawiki. Nie wiem, w czym one były sprzedawane, natomiast mam kilka takich też z Mixa. Kilka instrukcji malutkich, gdzie jest ludzik plus jakaś część czegoś. I w moim przypadku była betoniarka pomarańczowa. Mi się wydaje, że gdzieś w elementach powinienem to mieć i postaram się kiedyś to odbudować. Dobra, tutaj sobie przejdziemy dalej, jakieś kolorowanki i tak dalej. Plakat, plakat. Tu mamy następne jakieś Ninjago pokazane. Już mi się trochę, szczerze mówiąc, Ninjago przyjadły. Wiem, że za wiele nie widzicie, ale tak przekładam, tylko patrzę, co jest. Ja generalnie polecam, żebyście sobie tę gazetkę kupili. Ona nie kosztuje majątku, a dodatek jest świetny. Myślę, że mimo wszystko wart jest tych tam 12 czy 13 zł, żeby sobie to kupić i uzupełnić kolekcję. I co tu będzie następnym Lego City? Policjant i złodziej. Policjanci mi się totalnie przejedli. <laughs> Nie kupię tego. Złodziei i policjantów to już mam od groma, naprawdę. Jakbym chciał, to bym całą makietę zbudował chyba na policjantach. Tyle mam zestawów policyjnych i generalnie ludzików policyjnych, ale nie o to w tym chodzi. Co tu jest? Reklama Pokemonów. To nas nie interesuje. Dobra, mnie interesuje tak naprawdę instrukcja obsługi. O, i sobie zrobimy szybką budowę i zaraz pogadamy. Zobaczcie, zbudowałem buldożer. Bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Właśnie te zestawy budowlane zaczęły mi się podobać. No może nie jest to jakieś mistrzostwo świata, bo tutaj jest naprawdę mało klocuszków, ale będzie to fajne uzupełnienie właśnie do mojej makiety miasta. I gdyby nie to, że właśnie jestem na etapie budowy tego miasta, to może bym nie pomyślał o tym zestawie, może bym go nie kupił, bo jakoś tam szału w nim nie ma, ale jest takim właśnie smaczkiem, takim uzupełnieniem tych większych maszyn budowlanych. Mamy tutaj gostka standardowego. Jak wspominałem przy tamtej koparce, ładowarce, cieszę się, że w niektórych ludkach nie ma tej drugiej buźki, bo bardzo fajnie może to wygląda, jak wiecie, coś tam się bawimy i pyk, nagle zmieniamy buźkę na drugą stronę, jest fajny wyraz twarzy, tylko strasznie głupio to wygląda, jak już mamy jakąś makietę, gdzie ten ludek stoi, a nagle widać mu tą, wiecie, drugą twarz z drugiej strony. To już jest troszkę słabe, więc ja bardziej jestem zwolennikiem tych zwykłych, pojedynczych buziek.
No i w zasadzie to by było chyba na tyle, bo zobaczcie, wsadzamy tylko tego gostka i tutaj mamy dwa brązowe klocki, które są jakimś takim, nie wiem, kamieniami i on po prostu jadąc tym buldożerem, tak nazwanym, on je po prostu spycha. To jest taka, nie wiem, wyrównywarka, tak to można nazwać, że po prostu będzie tam wyrównywał jakiś tam, jakby to powiedzieć, ziemię, która po prostu gdzieś tam zalega. Także mi się to bardzo podoba. Jak to zobaczyłem, wiedziałem, że muszę kupić i powiem <laughs> Wam, że poszedłem od razu do najbliższego kiosku ruchu i kupiłem ten mini zestawik. On jest naprawdę rewelacyjny. Bardzo fajnie będzie się prezentował na makiecie mojego miasta. Jest po prostu, no, genialny. Także dajcie znać w komentarzach, co na ten temat sądzicie, czy też Wam się podoba. Zostawcie oczywiście łapkę, jeżeli Wam się podobało. Kliknijcie na dole subika, dzwoneczek i oczywiście do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No i w tym trudnym dla nas wszystkich czasie bądźcie zdrowi i pamiętajcie, nie wychodźcie z domu. Cześć!